Cześć, tu Kaskader i to jest szósty odcinek Minecraft Survival SinglePlayer. I tak, dawno dosyć nie nagrywałem, bo nie miałem w ogóle ochoty do nagrywania. To są nadal te cave'y, w których chodziliśmy, zaraz wam pokażę. Tutaj chyba gdzieś skończyłem. I tak, w odcinku słyszałem takie dziwne stukanie do drzwi. Gdzie to było? Tutaj chyba. I znalazłem... Oj, ściana mnie bije. Dobra. I... No, czemu mnie ściana bije? No. Czemu ta głupia ściana ma tendencję do bicia mnie? Jeszcze nie to postawiłem. Chwila, zjem kotleta. I co znalazłem? Znalazłem... Fuck. Nie fuck znalazłem, tylko znalazłem... O właśnie, bibliotekę. Skoro jest biblioteka, to znaczy, że tu jest twierdza. I tu są drzwi, które pewnie zombiak stukał. I w dzisiejszym odcinku sobie ją trochę pozwiedzamy. Więc tak. Twierdza. Zaznaczymy. Może nie żółty. No, czerwony może być. I creeper. Pierła kresu i mieczyk. Mieczyk się przyda. Wypadł. Nie buchaj. Musiał. Normalnie musiał buchnąć. Ale dobra. No. Nie lubię, jak są takie drzwi. Wolę, jak już jest płytka naciskowa. Kolejne. No nie. No ale dobra, idziemy dalej. Tu już byłem. I tak. Twierdzę znalazłem tak, chodząc sobie po prostu po tych cave'ach. No, ile ich tu jest? Rozwali mi schody. No co? Nie, nie wierzę. Ile ich się tu naspełniło. Te, co ja mówiłem? Yy... Twierdzę znalazłem tak, tylko łażąc i uwaga, znalazłem bardzo dużo diaksów. Bez ten, bez X-raya, bez żadnych cheatów. I później pokażę, co tam znalazłem, bo wszystko odkładałem do jednej skrzynki. Tak w ogóle to czas będę musiał zobaczyć. Jest osiemnasta osiem. Do... nie wiem. Do dwudziestu po jakoś nagram. Albo krócej. <laughs> To zależy. Więc tak, idziemy dalej po tej twierdzy.
Normalnie musiał mi tu dziurę porobić. Skrzyneczka. Ciach. Jabłuszko, żelazo. To duże to bogactwa nie są, ale dobra. Ujdzie. Tajemnicze schody. A tutaj coś jest ciekawego? Nie. Tylko to przejście, co było wcześniej. Może tu. U, kolejne schody. No! Ile tego dziadostwa tu się naspełniło? Jak ja nie, nie, nienawidzę creeperów. Tu. Nie, nie toperza się <laughs> wystraszyłem. Dobra. Ale jak na razie nic ciekawego w tej twierdzy nie ma. Dobra, tu jest tylko przejście. Dirt. Kolejne przejście. Znowu dirt. Szkielecik. Yy, skończył mi się miecz. Przestań mnie bić! Oj, ścinka. W ogóle mam dwa miecze. Enderman. Lewo. Tu. Drzwi, a za drzwiami drzwi. Nie, no, nawet w drzwi teraz nie umiem przejść. <laughs> Tu. Mm, tu sobie rozjaśnić. Kolejne drzwi. I kolejne przejście. W którym nic nie ma. Może to trochę rozkopię. Nie, tu nic nie ma. Dobra, wracamy się. No więc... Odcinek dzisiaj nie będzie zbyt ciekawy. A może i będzie. Chociaż to jest tylko zwiedzanie twierdzy. I teraz tak. Nie mam... Nie, mam trochę dodatkowych pochodni. Myślałem, że nie zabrałem. Tu. Szczerze powiedziawszy, zgubiłem się. Fuck! Giń! Teraz takie straszne dźwięki wydają te endermany. Jeszcze nie wiem, gdzie się tepnął. Kiri, kiri.
Gdzie ty, Mendo, jesteś? Co, od tyłu chciałeś mnie zajść? Dobra. Nie dał perły. A to Menda. I kolejne przejście. Bo czemu by nie? Uuu. Tu jest portal. Chyba. Nie. Tak, portal. Zniszczyć spawner. Mogłem wziąć zapalniczkę. O, nie, wyla nie wylazło ich więcej, no i dobrze. Więc tak, zaznaczę sobie tutaj, że jest portal. A. Co ja piszę? P O P T L End. Jedno oko, akurat o. I dobra, lecimy dalej. Hmm, właściwie mogłem wtedy przejść tą bibliotekę. A właściwie tej biblioteki w ogóle nie sprawdziłem. Bo tu wiem, że chyba są skrzynki jakieś. Tylko że ja... Ja pewnie ślepy jestem i nie widzę. Matko, zombie. I to walenie do drzwi akurat słyszałem. Tu... Nie, tu nic nie ma. Ale przynajmniej jest plus, bo nie będę musiał robić książek. Je, no się dobijają. Pusto. Pewnie na metalowe drzwi trafi... trafiły i nie mogą przejść. Kolejny ogórek. Ogórek, ogórek, ogórek. Nie, nie. No fajnie, jeszcze, jeszcze jednego by mnie wrzuciło. Teraz pytanie, czy jak to... Nie, nie wyskoczył. Ten mały dziad. Hmm, bardzo ciekawe miejsce. Nic nie ma. Więc co, wracam się do góry. Gdzie tu mnie jeszcze nie... Tu. Kolejne świetne przejście. Guziczek.
Czemu tu jest tyle creeperów? Się zastanawiam. I coś tu ciekawego? To wygląda jak jakieś więzienie. O, i jest skrzyneczka. Hełm i druga perła. Nie wiem, dlaczego tak naciskam mapę. Ale nie wiem, przyzwyczajenie jakieś czy coś. Tu. Nic nie ma chyba. Idziemy dalej, idziemy. Szkielecik. Gin, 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 gin. Aha. Spodnie. No może znajdę tu żelazny set. <laughs> Jak się uda. Tu, tu za chwilkę. Tak, mówię, że tu za chwilkę. Zaraz zapomnę, gdzie miałem iść. <clears throat> Nienawidzę drzwi na guzik. To powtarzam już kolejny raz. Dobra, tu. Duża jest ta twierdza. O! Chyba wyszły pochodnie, a ja... No tak jakby... <laughs> Nie mam drewna. Ups. Dobra. To co, pobiegamy sobie bez pochodni. Na hardcora. Chociaż nie, bo nic nie będzie widać. Więc tak, twierdzę tak po części zwiedziliśmy. Ale niestety brak pochodni mi to utrudni. Może górą się tutaj jakoś wyjść, chyba nie. I teraz tak, jeżeli będę za długo błądził, to chyba przytnę kawałek, aż dojdziemy do domku. To będzie stał portal, czekajcie. Portal do endu, po... nie tędy. Puk, puk. Tu, tu. Tu, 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 gdzie to może być? Dobra, nie chce mi się. Z lenistwa już go wykopię. Tu bym zrobił faila, jakbym to lawą za... tą lawę zalał. Yy, o, dobra. Wyjdę tędy. Jest tu przejście w dół? Nie ma. Ale są przynajmniej tutaj dwie biblioteki, więc będę miał full książek.
Ja właściwie mam mało miejsca trochę. Dobra, zbiorę sobie trochę książek. Fascynujące zbieranie książek. Tylko tak... Yy, to... Żebym widział, ile książek ten biorę. Drewno mi tam nie będzie potrzebne. Sobie natnę. Mi się wydaje, czy się nagle jaśniej zrobiło. Ale dobra. Zbliża się już tam dwadzieścia po. Więc zaraz... O, jest skrzynka, byłem jednak ślepy. Książki, papier. Uuu, guzik. Nie kilofem. No znowu, znowu z przyzwyczajenia naciskam na mapę. Znowu. Zbiorę sobie tu tego ze stack. I będzie dobrze. <clears throat> Nie wiem, jakąś chrypę dostałem ostatnio. Tu jeszcze trochę tych książek. I tak w ogóle to nakopałem sobie stack obsydianu. Tak z nudów. Dobra, chyba tam jedna książka została, ale do, tam nie będę brał już. Ała. Więc... Więc spadłem. <laughs> Raz, dwa, trzy. Tutaj. Nie wiem, czy pokazywać wam, jak stąd wychodzę, więc tak. Tu zrobię małe cięcie. I zobaczymy się w domu. Dobra, jestem z powrotem na powierzchni. Właśnie zrobiłem, wyszedłem sposobem podsadzania się pod górę. Akurat przy wyjściu. Więc dobra. I co? Pobiegniemy już sobie ten kawałek do domku. Żeby tam już sobie popatrz. E, nie wiem. Nie wiem, co gadam. <laughs> Chwilę, włączyłem w ogóle nagrywanie dźwięku? Włączyłem. No skocz tu. Hop. Kolejny cave. Owieczka. Czarna owca! Ale żelazo się przyda. Tu węgiel. Dobra, później. Robi się ciemno. A ile? No, kilka kratek tylko. Tu ciach, ciach, ciach. Skacz sobie. A, śnieg, deszcz. Co jeszcze? Eee, co to miało być? To w końcu ten deszcz, czy tam śnieg pada, czy nie pada?
Nie wiem, może mam jakieś zbagowane czanki czy coś. Dobra, ale biegnę do domku. Mój najpiękniejszy dach. Farma. Coś urosło? Nie. Hop, hop. Nie wiem, dawno na tym świecie nie grałem, już prawie nie pamiętam, jak ten dom wyglądał. Piecyk. I tak, coś tu przepalałem, chyba nie. I to skrzyneczki nie było. I tu są wszystkie skarby, które znalazłem w tamtych cave'ach. I uwaga, diamenty. Ich jest łącznie dwadzieścia dwa. Nie kopałem na żadnym X-rayu, po prostu tak sobie chciałem pograć, bez nikogo, bez nagrywania. Więc tak, tutaj zakończę. I tak, był z wami Kaskader. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!